To właśnie w tym mieście zbudowali Titanica. Częścią naszej wycieczki po Irlandii Północnej był właśnie Belfast. A całą wycieczkę z Get Your Guide po Irlandii Północnej opiszę Wam w kolejnym filmiku. Zwiedzanie Belfastu zaczęłyśmy od 90-minutowej wycieczki z przewodnikiem. Dzięki naszej przewodniczce dowiedziałyśmy się bardzo dużo ciekawostek, których nie wiedziałyśmy wcześniej, bo ChatGPT nam ich po prostu nie powiedział. I właśnie dlatego lubię poruszać się po nowych miejscach z przewodnikiem. Potem miałyśmy 2 godziny wolnego, żeby po prostu poszwędać się po mieście. Pamiętajcie, że Belfast to nie tylko statki, w tym Titanic, ale to było miasto przez dziesięciolecia podzielone konfliktem między katolikami a protestantami. Miasto było podzielone murami na specjalne dzielnice, były zamachy i wojsko na ulicach. A teraz moje odczucia co do Belfastu są takie, że jest to miejsce, gdzie łączy się stara część z nową częścią. Macie tutaj po prostu mieszankę starego stylu i nowego stylu. Bardzo mi się podobało to miasto i szkoda, że po prostu nie miałyśmy więcej czasu, żeby je zwiedzać. Jak na pewno wiecie, w Londynie są czerwone autobusy, a tutaj autobusy są różowe. Miasto jest naprawdę śliczne, ale nie jest ono jakieś gigantyczne. Dajcie znać, czy byliście w Belfaście i co najbardziej Was tutaj urzekło.